Dzień dobry, witam Państwa na otwarciu ofert na platformie zakupowej zamawiającego, którym jest Pierwszy Wojskowy Szpital Kliniczny z Polikliniką Spółka z o.o. w Lublinie Filia w Ełku. Nazywam się Katarzyna Sienkiewicz, jestem sekretarzem komisji powołanej do przeprowadzenia przetargu pod nazwą Dostawa środków dezynfekcyjnych na potrzeby Pierwszego Wojskowego Szpitala Klinicznego SPZOZ w Lublinie Filia w Ełku. Znak sprawy DZP łamane przez PN łamane przez 29 łamane przez 2020. Jest godzina już 9:15. Przechodzimy do publicznej sesji otwarcia ofert. Widzimy postęp odszyfrowywania 83%. Ofert, widzimy, zobaczymy. Dzisiaj wolno pracują systemy. Widzimy, że w poniższym postępowaniu wpłynęły trzy oferty. To jest oferta firmy Ultramed spółka z o.o., oferta firmy Centrum Zaopatrzenia Medycznego Cezal S.A. Wrocław i oferta firmy Bialmed spółka z o.o. Więc jeszcze raz sprawdzę, czy mi się odszyfrowały. Dobra. Już. Przechodzę do szczegółów oferty. A, jeszcze zanim otworzę, to podam Państwu kwotę, jaką zamawiający przeznaczył na sfinansowanie całości tego zamówienia. To jest wartość brutto 224 930 zł i 3 grosze. Zamówienie zostało podzielone na 10 zadań. Na zadanie numer 1 zamawiający przeznaczył 46 344 zł 42 grosze. Na zadanie numer 2 6480 zł. Na zadanie numer 3 1134 zł.
Na zadanie numer 4 11 961 zł. Na zadanie numer 5 17 182 080 zł. Na zadanie numer 6 9 925 zł 20 groszy. Na zadanie numer 7 56 662 zł i 42 grosze. Na zadanie numer 8 56 783 zł. Na zadanie numer 9 9666 zł i na zadanie numer 10 8791 zł i 20 groszy. Pierwsza oferta. Strasznie wolno. Powiedz Tomkowi, że wolno strasznie. Chyba będziemy musieli uzbroić się trochę w cierpliwość, bardzo wolno chodzą systemy. Odświeżę stronę może. Patrz, w ogóle nie otwiera. Już jak pobrałam. Nie otwiera. Zakończ. Spróbujemy zapisać plik. Może w ten sposób się otworzy.
Widzę tutaj, że no nie mogę chwilowo otworzyć tego formularza oferty wykonawcy. Czy to jest problem techniczny, czy coś. Zobaczymy tutaj, bo widzę, że na zadanie numer 2 i na zadanie numer 7 została złożona oferta. Na formularzu widzę, że jest termin dostaw cząstkowych 1 dni. Natomiast na zadanie numer 2 wykonawca przeznaczył 7446 zł 82 grosze. Czy tutaj nie widzimy nawet wykonawcy. To jest załącznik, wiesz. To jest firma Ultramed spółka z o.o. Lublin. Jeszcze raz spróbuję pobrać załącznik. No mamy tutaj problem techniczny z otwarciem formularza oferty, ale widzimy, że dostawca, wykonawca, który złożył, to jest firma Ultramed spółka z o.o. Lublin i widzieliśmy zadanie numer 2, czytałam. Teraz zadanie numer 7. Zadanie numer 7. Termin dostaw cząstkowych 1 dzień. Wartość, którą przeznaczył wykonawca, wartość brutto 71 391,21.
Czyli na dwa zadania. Następna firma, Centrum Zaopatrzenia Medycznego Cezal Spółka Akcyjna, Wrocław. Zobaczymy, czy to jest... Może tutaj spróbuję tą... Nie. Chyba będzie ten sam problem. Nie wiem, czy chyba kwestia przeglądarki może jest. No będę w ten sposób czytała, bo też jest taki formularz, który wykonawcy wypełniają na platformie, więc będę po prostu czytała te formularze. Więc tutaj po statusie widzę, że firma Cezar złożyła ofertę na zadanie numer 1, preparaty do dezynfekcji higieny rąk i ciała. I tak, jeżeli chodzi o termin dostaw cząstkowych, to jest jeden dzień. Wartość brutto na zadanie numer 1 59 460 zł 18 groszy. Teraz widzimy tak, zadanie numer 4, jest też złożona oferta, preparaty do dezynfekcji skóry, termin dostaw cząstkowych jeden dzień, wartość brutto 13 156 zł 2 grosze. Zadanie numer 4 było, teraz kolejne zadanie numer 6. Termin dostaw cząstkowych jeden dzień. Zadanie numer 6 to są preparaty o działaniu sporobójczym, preparaty chlorowe do mycia dezynfekcji powierzchni wyrobów medycznych w placówkach służby zdrowia. Wartość brutto 9359 zł 28 groszy.
Zadanie numer 7. Termin dostaw cząstkowych 1 dzień. Wartość brutto 41 806 zł 80 groszy. Zadanie numer 8. Preparaty do manualnego, mechanicznego mycia, dezynfekcji narzędzi, endoskopów i sprzętu medycznego. To już ostatnie zadanie, na które firma Cezal złożyła ofertę. Termin dostaw cząstkowych 1 dzień. Wartość brutto 59 486 zł 40 groszy. I ostatni wykonawca to jest firma Bialmet spółka z o.o. z Warszawy. Firma Bialmet złożyła ofertę na zadanie numer 1, preparaty do dezynfekcji higieny rąk i ciała. Rzymska jedynka. W ogóle się zawiesił. Zawiesza się. Ostatni się zawiesza. Termin dostaw cząstkowych 1 dzień. Wartość brutto 56 980 zł 37 groszy. Zadanie numer 1. Teraz zadanie numer 2. Też jest złożona oferta firmy Bialmet.
Termin dostaw cząstkowych 1 dzień. Wartość brutto 7153 zł 92 grosze. To już mamy tak. Zadanie numer 2. Teraz zadanie numer 5. Termin dostaw cząstkowych 1 dzień. Wartość brutto 21 053 zł 99 groszy. 5. Zadanie numer 7. Termin dostaw cząstkowych 1 dzień. Wartość brutto 62 037 zł 68 groszy. Zadanie numer 8. Termin dostaw cząstkowych 1 dzień. Wartość brutto 70 668 zł 50 groszy. I ostatnie zadanie numer 10, na które firma Bialmed złożyła ofertę. Termin dostaw cząstkowych 1 dzień. Wartość brutto 17 049 zł i 3 grosze. Na tym kończymy otwarcie jawne ofert na platformie zakupowej. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję wykonawcom za złożenie ofert. Do widzenia.